Wędrowcze, masz towarzysza! Księżyc w pełni, srebrny, daleki, pójdzie odtąd za twoimi krokami. Powiedzie cię do miasta umarłych, gdzie twoi bliscy leżą pod głazami i darnią. Osrebrzy ci stare kamienice w rynku, widma ukaże w kościele na zamku. Wreszcie znowu cię w pola wywiedzie przez ulicę Szeroką, przez Kalinowszczyznę i Czwartek. To jest księżyc towarzysz. Niech sobie poeci mówią tarcza, gołąb srebrny, korab nadziemski. Dla ciebie to jest po prostu księżyc. Może i nawet księżyc z Twardowskim, może ze świętym Jerzym, bo przecież taki sam świecił nad ulicą, gdy matka opowiadała ośmioletniemu, święty Jerzy tam ze smokiem walczy. Bo przecież to tu było, w tym mieście, do którego wracasz jak syn marnotrawny. Wiatr. Znowu wiatr się podrywa. Obaj on i księżyc ku cmentarzowi idą do ojców. A wiatr głosy jakieś przynosi od wieżyc miasta. Zegary, twarze nocy niewesołe hasło podają. Północ, północ. Dołem place konopne, lniane ulice długie mroku czółna lamp łańcuchami spętane. U krańca Lublina czworokąt czarny szumem poemat wiatrów skanduje. Klony, brzeziny, kasztany, tuje obsiadły wyspę umarłych. Aleje głuche mamrocą nocą, jak rynny. Blask blady gwiazdy samotnej opiera się o cień, o bluszcz, żałobny barwinek, paprocie.
Taką mi dało poradę życie stroskane i blade. Czeka cię łódź Charonowa, pieszczocha zimnych fal. Ona się wznosi, chowa, bo nią kołysze żal. Mną jesteś, a ja istnieję przez ciebie. Kwiaty róż ty wyśnisz, a ja zasieję na śliskich grzbietach wzgórz. Przecież od ciebie zależy, gdzie wyrośnie wonny gaj. Stwórz słońce i jak najszerzej zaoraj dziki kraj. I tchnij weń ducha swojego. Przeczuwasz boski cud? Z martwicy, z głazu zimnego wytryśnie życiu chłód. A gdy już ziemię zaorzesz, kiedy stworzysz świat, odpocznij. Bogiem być możesz. Prometej ogień kradł. Taką mi dało poradę życie, stroskane i blade.